Twoje ciało wysyła obecnie poważne sygnały, ale możesz je ignorować. Co roku tysiące ludzi odkrywają diagnozę nowotworową z opóźnieniem, ponieważ nie zwracają uwagi na subtelne ostrzeżenia, które ich organizm daje. Czy wiesz, że pozornie proste zmiany w twoim ciele mogą być kluczowymi wskaźnikami poważnych problemów? Dziś odkryję cztery ukryte sygnały nowotworowe, które większość ludzi całkowicie ignoruje. To tak dyskretne sygnały, że mogą umknąć uwadze, ale ich identyfikacja może dosłownie uratować twoje życie. Przygotuj się, aby odkryć, jak twoje ciało próbuje się z tobą komunikować i, co najważniejsze, jak prawidłowo interpretować te wiadomości, zanim będzie za późno. Znaczenie zwracania uwagi na sygnały ciała ujawnia się jako istotny rozdział w podróży do samopoznania i zachowania zdrowia. Nasz organizm działa jak złożony i powiązany system, w którym każda zmiana może stanowić fundamentalny sygnał czegoś, co wymaga głębszego zbadania. Wielu ludzi lekceważy drobne zmiany w ciele, przypisując je stresowi, zmęczeniu lub naturalnemu starzeniu się. Jednak ta niedbałość może oznaczać różnicę między wczesną diagnozą a późnym leczeniem. Zrozumienie, że nasze ciało rozwija subtelne mechanizmy komunikacji, to pierwszy krok do bardziej świadomego związku z naszym zdrowiem. Lekarze i badacze stale podkreślają, że ciało ludzkie ma niezwykłą inteligencję, aby sygnalizować wewnętrzne nierównowagi. Ta komunikacja może pojawić się poprzez uporczywe zmęczenie, zmiany w wadze, modyfikacje na skórze, zmiany w wzorze snu lub transformacje w apetycie. Każdy sygnał reprezentuje unikalny język, który należy zrozumieć z uwagą i ostrożnością. Wczesne wykrywanie jakiejkolwiek poważnej choroby zdrowotnej zależy bezpośrednio od indywidualnej zdolności do obserwacji i interpretacji tych sygnałów. Rozwijanie głębokiego związku z własnym ciałem oznacza zwracanie uwagi nie tylko na objawy fizyczne, ale także na emocjonalne odczucia, które mogą towarzyszyć tym transformacjom. Specjaliści zalecają zintegrowane podejście, łącząc osobistą obserwację, regularne wizyty u lekarza i badania profilaktyczne. Technologia i nowoczesna medycyna oferują coraz bardziej precyzyjne narzędzia, które wspierają ten proces monitorowania i wczesnego identyfikowania ewentualnych zmian. Kluczem jest edukacja i wzmocnienie jednostki. Im więcej informacji osoba ma o własnym ciele, tym większe są jej szanse na szybkie wykrycie jakiegokolwiek sygnału, który odbiega od zwykłego wzorca. Nie chodzi o rozwijanie postawy hipochondrycznej, ale raczej o pielęgnację relacji z szacunkiem i troską o własne zdrowie. Pracownicy służby zdrowia podkreślają, że profilaktyka nadal jest najlepszym sposobem. Inwestowanie w zdrowe nawyki, utrzymywanie zbilansowanej diety, regularne uprawianie aktywności fizycznej i zarządzanie poziomami stresu to podstawowe strategie wzmacniania układu odpornościowego i zmniejszania ryzyka rozwoju poważnych chorób. Podróż do samopoznania ciała jest unikalna dla każdego człowieka.
Ważne jest, aby rozwijać uważne słuchanie, szanując sygnały, które nasz organizm do nas wysyła i zawsze szukając fachowej porady, gdy jest to konieczne. Proces zrozumienia nowotworu i jego wczesnych sygnałów wymaga starannego i naukowego podejścia. Objawy tego złożonego stanu mogą pojawiać się w zdumiewająco subtelnych formach, wymagając wnikliwej percepcji zmian w ciele. Nowoczesna medycyna znacznie poczyniła postępy w zrozumieniu mechanizmów rozwoju nowotworowego, ujawniając, że każdy rodzaj nowotworu ma unikalne cechy w swojej progresji. Guzy mogą rosnąć w ciszy, nie powodując natychmiastowych objawów, co czyni wczesne wykrycie kluczowym dla zwiększenia szans na leczenie i powrót do zdrowia. Komórki rakowe rozpoczynają swoją ścieżkę przez mutacje genetyczne, które wpływają na normalne funkcjonowanie tkanków. Zmiany te mogą być wywołane przez różne czynniki, takie jak predyspozycja dziedziczna, kontakt z substancjami toksycznymi, siedzący tryb życia czy niekorzystne warunki środowiskowe. Badacze wykazali, że układ immunologiczny odgrywa kluczową rolę w rozpoznawaniu i zwalczaniu tych nienormalnych komórek. Kiedy ten system jest osłabiony lub obciążony, prawdopodobieństwo rozwoju guzów znacznie wzrasta. Przerzuty to jeden z najtrudniejszych aspektów w kontekście onkologii. Jest to proces, w którym komórki rakowe odrywają się od pierwotnego guza i migrują do innych obszarów ciała, tworząc nowe ogniska nieprawidłowego wzrostu. Ten złożony fenomen podkreśla znaczenie wczesnego identyfikowania jakiejkolwiek zmiany w ciele. W przeciwieństwie do powszechnego przekonania, nie każdy guz jest złośliwy. Istnieją formacje guzkowe klasyfikowane jako łagodne, które nie mają zdolności do inwazji ani rozprzestrzeniania się do innych narządów. Niemniej jednak nie oznacza to, że powinny być ignorowane, ponieważ mogą powodować uciski i dysfunkcje w zależności od ich lokalizacji. Regularne badania, systematyczne wizyty u lekarza i zdrowy styl życia stanowią podstawowe strategie monitorowania ewentualnych nieprawidłowych rozwoju komórkowego. Medycyna profilaktyczna zyskuje na znaczeniu, podkreślając potrzebę proaktywnego podejścia do zdrowia. Szerokie zrozumienie tych procesów pozwala jednostkom na rozwój większej świadomości dotyczącej subtelnych sygnałów, które ich organizm może manifestować. Znajomość wewnętrznych mechanizmów transformacji komórkowej stanowi istotny krok do samopielęgnacji i zachowania integralnego dobrostanu. Cztery ukryte sygnały to ciche historie, które nasze ciało opowiada codziennie. Każda subtelna transformacja to ważny rozdział w narracji naszego zdrowia. Rozwiążmy te sekretne kody, które często umykają uwadze w codziennym życiu. Pierwszy sygnał pojawia się poprzez subtelne zmiany w masie ciała. Niewytłumaczalne wahania mogą oznaczać znacznie więcej niż proste zmiany dietetyczne. Kiedy ciało traci kilogramy bez widocznego powodu lub szybko przybiera na wadze bez zmian w diecie, może to być ważne ostrzeżenie.
Lekarze podkreślają, że te zmiany mogą wskazywać na nierównowagi metaboliczne lub procesy patologiczne w rozwoju. Zmiany skórne to kolejny, niezwykle istotny kanał komunikacji ciała. Różne plamy, zmiany w pigmentacji, rany, które nie goją się lub nietypowy wzrost znamion to sygnalizatory, które zasługują na szczególną uwagę. Nowoczesna dermatologia podkreśla, że nasza skóra działa jak mapy, ujawniająca złożone procesy wewnętrzne. Uporczywe i niewytłumaczalne zmęczenie to trzeci kluczowy sygnał. Nie chodzi tylko o zwykłe zmęczenie, ale o głębokie wyczerpanie, które nie ustępuje po zwykłym odpoczynku. Kiedy ciało pozostaje nieustannie wyczerpane, niezależnie od snu czy żywienia, może to sygnalizować zużycie komórek lub ogólne osłabienie organizmu. Czwarty sygnał związany jest z transformacjami w wzorcach trawienia i jelitowych. Zmiany w częstotliwości, konsystencji lub kolorze wypróżnień mogą ujawniać istotne zmiany w funkcjonowaniu organizmu. Eksperci wskazują, że te zmiany nie zawsze są komfortowe do zaobserwowania, ale reprezentują cenne informacje o stanie naszego zdrowia wewnętrznego. Interpretacja tych sygnałów wymaga uwagi, wrażliwości i wiedzy. Nie oznacza to rozwijania hipochondrii, ale pielęgnowania relacji, słuchania i szacunku wobec własnego ciała. Każdy sygnał to unikalna wiadomość, ciche wezwanie, aby spojrzeć głębiej i zrozumieć wewnętrzne procesy, które nas przenikają. Kluczem jest uważna obserwacja, bez paranoi, ale z odpowiedzialnością. Rozpoznanie tych kodów nie oznacza diagnozowania, ale poszukiwania zrozumienia i, kiedy to konieczne, odpowiedniej porady profesjonalnej. Nasz organizm ma złożoną inteligencję, komunikując się poprzez subtelne języki, które muszą być rozszyfrowane z troską i miłością. Identyfikacja tych sygnałów w praktyce wymaga strategicznego i świadomego podejścia. Ważne jest, aby rozwijać głębszy związek z naszym organizmem, zwracając uwagę na szczegóły, które zazwyczaj umykają w szybkim tempie życia współczesnego. Monitorowanie zmian ciała nie musi być skomplikowanym lub stresującym procesem. Możemy tworzyć proste i codzienne strategie, aby prowadzić to monitorowanie. Ciekawą techniką jest prowadzenie cotygodniowego rejestru wagi, energii i kondycji fizycznej. Niektóre smartfony już mają aplikacje, które wspierają ten proces rejestracji i monitorowania. Obserwacja skóry zasługuje na szczególną uwagę. Plamy, zmiany pigmentacji lub wzrost znamion można sprawdzić poprzez miesięczne samobadania. Korzystanie z lustra w dobrym oświetleniu i przeprowadzenie pełnego mapowania ciała pomaga zidentyfikować subtelne transformacje. Śledzenie wzorców snu i zmęczenia również stanowi inteligentną strategię. Kiedy zmęczenie staje się uporczywe, bez wyraźnych powodów, czas zwrócić większą uwagę. Prowadzenie dziennika snu rejestrującego godziny odpoczynku, jakość snu i poziomy energii w ciągu dnia może ujawnić istotne wzorce. Regularne badania profilaktyczne nadal są najbezpieczniejszą metodą monitorowania.
Regularne wizyty u specjalistów, przeprowadzanie badań kontrolnych i przestrzeganie zaleceń medycznych stanowi bezpośrednią inwestycję w własne zdrowie. Dzisiejsza technologia umożliwia coraz dokładniejsze i wcześniejsze diagnozy. Technologia może być dużym sprzymierzeńcem w tym procesie. Urządzenia noszone, takie jak smartwatche, mogą monitorować tętno, jakość snu i aktywność fizyczną. Te informacje, analizowane w całości, mogą ujawniać znaczące wzorce dotyczące naszego stanu zdrowia. Holistyczne podejście uwzględnia nie tylko aspekty fizyczne, ale także emocjonalne. Stres, lęk i zaburzenia psychologiczne mogą bezpośrednio wpływać na nasz system odpornościowy. Praktyki takie jak medytacja, joga i terapia mogą wspierać ten proces samopoznania i równowagi. Ważne jest, aby podkreślić, że każde ciało jest unikalne. To, co działa dla jednej osoby, może nie być odpowiednie dla innej. Klucz polega na indywidualnej obserwacji, szanowaniu własnych szczególności i nieustannym dążeniu do dobrostanu i jakości życia. Wyzwania w identyfikacji sygnałów ciała okazują się bardziej złożone niż początkowo myśleliśmy. Nawiązanie kontaktu z wewnętrznymi odczuciami wymaga niemal detektywistycznej umiejętności, gdzie każda zmiana może przedstawiać ważny rozdział naszej historii zdrowotnej. Wiele osób napotyka znaczne bariery w próbie zrozumienia wiadomości swojego ciała. Codzienna bieganina, przeciążenie pracą i nieustanne zobowiązania stają się prawdziwymi przeszkodami dla bardziej uważnej obserwacji. Jak można dostrzegać subtelne niuanse, gdy toniemy w szaleńczej rutynie, która ledwie pozwala nam złapać oddech? Współczesny stres działa jak prawdziwy hałas, który utrudnia naszą wewnętrzną łączność. Im bardziej szalona jest życie, tym bardziej oddalamy się od zdolności słuchania cichych szeptów organizmu. Ta deskoneksja może maskować istotne sygnały, sprawiając, że znaczne transformacje pozostają niezauważone. Innym ważnym wyzwaniem jest interpretacja objawów. Nie zawsze to, co wydaje się poważnym problemem, rzeczywiście jest poważnym stanem i odwrotnie. Ta niepewność prowadzi ludzi do dwóch ekstremalnych zachowań: całkowicie ignorować lub wpadać w stan paniki. Nadmierna ilość informacji dostępnych w internecie również przyczynia się do tych trudności. Strony internetowe, fora i aplikacje zasypują różnorodnymi treściami, które mogą zarówno wyjaśniać, jak i wprowadzać w błąd. Nadmiar danych bez odpowiedniego filtrowania może generować większy niepokój niż spokój. Rozwijanie osobistej strategii monitorowania wymaga cierpliwości i metody. Niektóre techniki mogą uczynić ten proces mniej stresującym, takie jak stworzenie dziennika odczuć ciała, wyznaczenie cotygodniowych chwil samopielęgnacji i refleksji oraz praktykowanie technik świadomości ciała, takich jak medytacja i oddychanie. Technologia staje się interesującym sojusznikiem na tej ścieżce. Inteligentne urządzenia, aplikacje zdrowotne i akcesoria mogą pomóc w rejestracji i śledzeniu zmian fizycznych, przekształcając proces obserwacji w coś bardziej obiektywnego i mniej traumatycznego.
Kluczowe jest zrozumienie, że poszukiwanie to nie oznacza rozwijania hipochondrii, ale pielęgnacji szanującej i inteligentnej relacji z naszym organizmem. Sekret znajduje się w równowadze między byciem uważnym a nie obsesyjnym, obserwowaniu bez osądzania i szukaniu odpowiedniej porady profesjonalnej, wtedy, gdy naprawdę jest to konieczne. Klucz do przezwyciężenia tych wyzwań leży w edukacji, samopoznaniu i budowaniu bardziej harmonijnej relacji z naszym ciałem. Każda osoba powinna rozwijać swoją unikalną strategię słuchania i troski, szanując swoje szczególności i ograniczenia. Ignorowanie sygnałów ciała to niebezpieczny błąd, który wiele osób popełnia. Niektóre błędne zachowania mogą znacząco zagrozić wczesnej diagnozie poważnych stanów, takich jak nowotwór. Naturalna tendencja do minimalizowania objawów lub odkładania wizyt u lekarza staje się cichym ryzykiem. Wiele osób rozwija mechanizmy zaprzeczenia, gdy dostrzega subtelne zmiany w swoim ciele. Wolą wierzyć, że wszystko mija niezauważenie, tworząc historie, które uzasadniają zmęczenie, zmiany masy ciała lub transformacje na skórze. To defensywne podejście działa jak psychologiczna tarcza, która chwilowo chroni jednostkę, ale może okazać się śmiertelne w dłuższej perspektywie. Niektóre powtarzające się błędy zasługują na uwagę. Szukanie szybkich rozwiązań w internecie bez profesjonalnej kontroli stanowi niebezpieczną strategię. Samoleczenie, mylne interpretacje objawów i odkładanie wizyt u lekarzy to zachowania, które mogą maskować poważne stany w rozwoju. Inna powszechna pułapka to relatywizowanie objawów jako naturalnego wyniku stresu lub starzenia się. Ludzie mają tendencję do normalizowania uporczywego zmęczenia, zmian w śnie i modyfikacji trawiennych jako skutków współczesnego, szybkiego rytmu życia. Ta naturalizacja uniemożliwia wczesne rozpoznanie ewentualnych uszkodzeń zdrowia. Profesjonaliści z dziedziny zdrowia podkreślają, że lęk przed zdiagnozowaniem czegokolwiek poważnego również przyczynia się do tej postawy zaniedbania. Niektóre osoby wolą nie poddawać się badaniom ani nie badać objawów z powodu strachu przed otrzymaniem złych wiadomości. Ten psychologiczny mechanizm ochrony może stać się główną przeszkodą dla właściwej diagnozy i leczenia. Kultura czekania na dalszy rozwój sytuacji to kolejne ryzykowne zachowanie. Wiele osób odkłada konsultacje lekarskie w oczekiwaniu na naturalne ustąpienie objawów. To pasywne podejście może oznaczać utratę istotnych okien wczesnej interwencji, zwłaszcza gdy rozmawiamy o stanach takich jak nowotwór. Ważne jest zrozumienie, że nasze ciało rozwija wyrafinowane mechanizmy komunikacji. Każdy objaw stanowi złożoną wiadomość, która zasługuje na staranną uwagę i odpowiedzialne zbadanie. Uważne słuchanie nie oznacza rozwijania hipochondrii, lecz pielęgnowanie inteligentnej i pełnej szacunku relacji z własnym zdrowiem. Eksperci zalecają proaktywne podejście.
Regularne wykonywanie badań profilaktycznych, utrzymywanie stałego nadzoru medycznego i rozwijanie świadomości ciała stają się podstawowymi strategiami. Wiedza w połączeniu z odwagą do badania może oznaczać różnicę między wczesnym leczeniem a stanem już zaawansowanym. Klucz leży w równowadze między uwagą a spokojem. Obserwowanie sygnałów ciała nie oznacza życia w stanie permanentnej czujności, ale pielęgnacji relacji z troską i szacunkiem wobec naszego organizmu. Dostosowanie obserwacji ciała jest procesem unikalnym i spersonalizowanym dla każdego człowieka. Uzmysławiamy sobie, że nie ma uniwersalnej formuły do monitorowania zdrowia, biorąc pod uwagę, że każda osoba ma zupełnie inne cechy, rytmy i potrzeby. Dla profesjonalistów o intensywnych rutynach strategie muszą być praktyczne i szybkie. Urządzenia technologiczne, takie jak akcesoria, mogą wspierać rejestrowanie podstawowych informacji, takich jak tętno, jakość snu i poziomy aktywności fizycznej. Te zasoby umożliwiają dyskretne i skuteczne monitorowanie, nie wymagające dużego czasu ani dodatkowego wysiłku. Osoby prowadzące bardziej siedzący tryb życia będą musiały rozwinąć różne metody. Prowadzenie cotygodniowego dziennika odczuć ciała, notując energię, nastrój i ewentualne niedogodności, może być interesującym podejściem. Cykliczność tego rejestru pomaga w identyfikacji wzorców i subtelnych transformacji, które umknęłyby uwadze w codziennym życiu. Sportowcy i osoby regularnie uprawiające aktywność fizyczną mają własne mechanizmy obserwacji. Dla tych osób modyfikacje wydolności fizycznej, regeneracji mięśni i wytrzymałości mogą stanowić ważne sygnalizatory. Śledzenie tych zmian z uwagą pozwala szybko zidentyfikować wszelkie nieprawidłowości w funkcjonowaniu organizmu. Specjaliści Dasczuszkę zdrowia zalecają dostosowanie strategii monitorowania do wieku, historii rodzinnej, istniejących już warunków oraz stylu życia. Kobieta powyżej czterdziestego roku życia będzie potrzebować innego podejścia niż młody dorosły na przykład. Techniki medytacji i świadomości ciała również można włączyć w proces obserwacji. Chwile wewnętrznej łączności, w których zwraca się uwagę na odczucia fizyczne i emocjonalne, wspierają rozwój bardziej wyrafinowanego słuchania własnego organizmu. Obecna technologia oferuje zaawansowane zasoby do tego monitorowania. Specjalistyczne aplikacje pozwalają rejestrować objawy, przeprowadzać samobadania, a nawet umawiać wizyty profilaktyczne w prosty i intuicyjny sposób. Kluczowe jest zrozumienie, że ten proces nie powinien wywoływać niepokoju, ale raczej promować relacje z szacunkiem i troską. Klucz leży w równowadze pomiędzy byciem uważnym, a nie obsesyjnym, w spokojnym analizowaniu i zważeniu na emocje. Każde ciało opowiada unikalną historię. Nauka się rozszyfrowania tej osobistej narracji to cenna inwestycja w własne zdrowie i jakość życia.
Nasza podróż odkryć dotyczących sygnałów ciała osiąga kluczowy moment integracji wiedzy z działaniem. Musimy przekształcić to zrozumienie w proaktywne działanie, pozwalając każdemu człowiekowi rozwijać bardziej świadomą relację ze swoim zdrowiem. Cztery ujawnione sygnały to nie tylko informacje, ale prawdziwe kody, których nasz organizm dzieli się z nami. Odpowiedzialność teraz spoczywa na każdym jednostki. Obserwować, rejestrować i szukać odpowiedniej porady profesjonalnej, gdy jest to konieczne. Chcemy bardziej wiedzy niż strachu, więcej niż diagnoz, dążymy do wzmocnienia. Każde ciało ma unikalną historię, a jej zrozumienie może oznaczać różnicę między profilaktyką a późną interwencją.